Hej, dzisiaj sprawdzimy, czy warto kupić poleasingowego Lenovo ThinkPad X280. Kompaktowy biznesowy laptop, który mimo swoich lat wciąż potrafi zaskoczyć. Zobaczmy, co potrafi ten mały ThinkPad. X280 to klasyka. Czarna matowa obudowa z magnezowego stopu, świetna jakość wykonania i ta charakterystyczna czerwono-czarna stylistyka. Laptop waży zaledwie 1,3 kg, więc idealnie sprawdzi się w podróży. Mimo kompaktowych rozmiarów mamy tutaj pełny zestaw portów, takich jak USB-C, USB 3.0, HDMI, a nawet czytnik linii papilarnych. W środku znajdziemy procesor Intel Core i5 ósmej generacji, do tego 16 GB pamięci RAM DDR4 i szybki dysk NVMe o pojemności 256 GB. W codziennym użytkowaniu takim jak internet, biuro, filmy, a nawet lekka obróbka zdjęć działa bardzo sprawnie. Oczywiście nie jest to sprzęt do gier, ale do pracy mobilnej rewelacja. ThinkPad X280 posiada świetną klawiaturę, jedną z najlepszych w swojej klasie. Ekran Full HD jest matowy, więc idealnie nada się do pracy w terenie. Dodatkowo posiada funkcję dotykową, która ułatwi nam nawigację. Lenovo ThinkPad X280 to mały, solidny laptop. Dla ludzi, którzy potrzebują niezawodnego sprzętu do pracy, ale nie chcą wydawać fortuny. Za około 1000 zł dostajemy sprzęt klasy biznesowej, który wciąż daje radę w 2025 roku. Jeżeli szukasz kompaktowego ThinkPada, X280 to świetny wybór. Wejdź na rnew.pl i zapoznaj się z naszą ofertą, dobierając idealny sprzęt dla siebie.